Hej, hej, dzień dobry, kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Jak się macie, jak tam u was, co słychać? <coughs> Jak słychać, dalej chrypię, po prostu dalej jakbym przynajmniej imprezowała i tydzień nie trzeźwiała. Także głosu super ciąg dalszy, ale no już mam nadzieję, że jest na coraz lepszej drodze. Aczkolwiek no przeorał mnie ten miesiąc, no ach. No, jeśli chodzi o zdrowie, to jakoś tak kurczę, no ale też sobie myślę, te pogody były takie do bani, że w sumie nie ma co się dziwić, że jakieś tam choróbska nas dopadają. Chciałam Wam pokazać, bo mój nowy nabytek z Hybryd, Eclat, jakaś taka firma w Dino w ogóle dostępna, lakier do paznokci UV LED i to jest taki, widzicie, fluoryt, tak się nazywa ten kolorek, taki właśnie jakby niebieski fiolet, nie wiem jak to powiedzieć, taki, o widzicie, taki fajny kolorek i myślę, że to będzie następny kolor na moich paznokciach. Sobie tak poobcinałam ostatnio skórki, że w lewej ręce to każdy palec oprócz małego krwawił, po prostu normalnie tak krwawiłam, że jeszcze chyba tak nigdy nie obcinałam skórek, ale początkowo się tak nie wydawało, dopiero po chwili jak zaczęło lecieć, to nie umiałam zatamować. Tutaj już dużo lepiej, jeden tylko paluszek ucierpiał, ale no po prostu dramat. Ja co jakiś czas obcinam skórki, bo mam okropne w ogóle skórki od zawsze, zawsze problem ze skórkami. Także następny kolorek to właśnie będzie ten. I zastanawiam się, czy unuk sobie też takiego nie pierdyknąć. Ciekawa jestem, jak będzie w ogóle z trwałością, jak on będzie się utrzymywał i w ogóle zobaczymy. Bo chyba dyszkę kosztował 9,99, więc całkiem przyzwoicie, spoko, nawet tanio bym powiedziała. No ja mam chwilkę czasu, tak sobie pomyślałam, że się do Was odezwę, bo jakoś tak ostatnio bidnie na tym moim kanale. A jeśli chodzi o filmiki, i nie wiem ile się pojawiło w tamtym miesiącu filmików, ale naprawdę to mało, mało, nie wiem, jakoś tak mało produktywnie. Mało produktywnie na YouTubie, ale w życiu to zupełnie inaczej to wszystko wygląda. I dzisiaj w ogóle Ignasiu w przedszkolu, z przedszkola miał taką mini wycieczkę, w sumie do, no tam dwie miejscowości dalej od nas. Dzień Dziecka organizowany, wiecie, dmuchańce, jakaś kiełbaska, jakieś lodziki, jakieś tam konkursy dla dzieci i w ogóle. I u nas co roku właśnie o tej porze na Dzień Dziecka jest organizowany bieg, memoriał tak zwany, Dwojga nauczycieli, którzy przed laty zginęli w wypadku samochodowym, jadąc na wakacje z dwójką dzieci i oni zginęli, a dwójka dzieci przeżyła. Oni tutaj od nas z osiedla byli. Ja Wam tak wspominałam na pewno o tym nieraz. To było naprawdę ogromny szok, ogromna tragedia, po prostu przeogromna tragedia. No i oboje byli nauczycielami. Pani uczyła WF-u, mnie uczyła WF-u lata. Od lat pracowała tutaj w szkole, pan pracował w szkole w gimnazjum. No i oboje zginęli. I taki właśnie, taka pamięć ich imienia właśnie jest ten memoriał i dzieci biegną w tym biegu, także nasze też dzieciaczki będą biegły. I w sumie pani się mnie pyta, czy czasem nie chciałabym jechać, ale ja niestety dziś nie mogę uczestniczyć w tym wydarzeniu. No i właśnie Ignacio pojechał. Taka jego pierwsza wycieczka, wiecie, z przedszkola, plecaczek, kanapeczka, picie w plecaczku i widziałam właśnie tutaj ich, jak szli. Wszyscy mieli kamizelki, czapeczki dostali, właśnie przedszkole to zapewniało, no i pojechali. Także mam nadzieję, że będzie się dobrze bawił. Dzisiaj przepiękna pogoda, więc pogoda też im super dopisze. No więc pięknie. Także tyle u nas i w sumie oprócz tego, że ja tutaj niestety zdrowiem się nie mogę pochwalić, to wszyscy zdrowi, więc to najważniejsze, działamy sobie i jest wszystko w jak najlepszym porządeczku. No i ja jeszcze jutro mam w planie jechać do miasta, bo mamuśka coś tam chce sobie kupić. Mama moja intensywnie poszukuje zasłon na taras, na działeczkę, bo tam takie rolety zrobili sobie. Kiedyś Wam muszę to pokazać na filmiku, bo w ogóle jesteście, jak piszecie mi o działce moich rodziców, to jesteście zauroczeni działeczką i tak jak piszecie, to jest multum pracy, bardzo, bardzo dużo pracy i wiecie, takiej systematyczności, żeby ta działka tak właśnie wyglądała. No i właśnie tam tato zrobił takie rolety przed słońcem, przed jakimś tam wiatrem, a mama chciałaby takie, wiecie, zasłony, <coughs> firanki, takie, które mają służyć bardziej wizualnie. No i właśnie jest w trakcie poszukiwania jakiejś tam, wiecie, nie chcę też jakoś bardzo inwestować, bo my też Bóg wie ile nie siedzimy na działeczkach, ale jak gdzieś tam jesteśmy, to właśnie żeby były one w takim okresie wiosenno-letnim. No i właśnie w Pepco była, w Jysku była i nie wiem, czy coś gdzieś jeszcze dostaniemy na mieście, a jak nie, to coś będziemy szukać przez internet. Właśnie mama by chciała coś takiego, wiecie, wrzożystego, czekajcie.
Jak się nagadam, to mam takie drapanie w gardle, słuchajcie, że to jest po prostu nie do opanowania. Muszę kaszleć, bo jak nie kaszlę, to normalnie łzy mi lecą, mam odruch wymiotny, to jest po prostu okropne, krtań jest okropna, jak zaatakuje i powiem Wam, że byłam z Ignasiem w tygodniu u logopedy, no i właśnie pani mi pisała termin i słuchajcie, mnie złapał taki atak kaszlu i chciałam to tak powstrzymać, że normalnie oko prawe to mi łza normalnie leciała. Myślałam, że tam wyzielony duch, a nie chciałam kaszleć, bo pani pomyślała sobie, że chora w ogóle, wiecie, jeżdżę. A jeszcze wtedy było tak w miarę okej, ale to swędzenie takie właśnie w gardle było już mega dokuczliwe. I ja normalnie mówię, Jezu, niech to pani szybko napisze tą datę, bo ja normalnie za chwilę nie wytrzymam, a jej nie dość, że jeden długopis nie pisał, to drugi też nie chciał pisać, dopiero trzeci napisał i ja w ogóle do widzenia tylko i stamtąd po prostu jak najszybciej chciałam opuścić ten, i jak mnie złapie takie, jak się nagadam, złapie mnie takie smyranie, to już w ogóle jest amen w pacierzu. Poza tym, że wiecie, krtań i taki głos to mi nic nie jest, czuję się dobrze i w ogóle także no masakra normalnie ogólnie. Słuchajcie, rzęsiory mi odrosły, w ogóle teraz takie są fajne, długie, w ogóle widać je z daleka, ja uwielbiam po prostu. Dwa tusze mam na sobie standardowo. Wróciłam do standardowego połączenia u mnie. Te dwa tusze z Eveline, ten Volumix Fiberlast i Extension Volume, Push Up Volume and Curl. Dalej mam mieszane uczucia co do tego tuszu. Coś mi się wydaje, że coś tutaj było przykombinowane, więc ten sobie dokładam tak, żeby pogrubić i ja sobie linię wodną <coughs> górnej powieki dodatkowo kredką brązową maluję, żeby właśnie tak pogłębić ten efekt. Nie, normalnie nie mogę gadać. <coughs> Kupiłam sobie takie tabletki nawilżające właśnie na krtań, na gardło, zaraz sobie muszę zażyć. I dobra, zmywam się, słuchajcie, bo czas na mnie, coś mi odkurza, szwankuje, nie chce mi odkurzać, muszę przewody powietrzne poczyścić. No i nie odkurzałam sobie teraz, więc niestety później będę musiała wszystko zrobić. Także lecę, kochani, i jeszcze się do Was odezwę. Nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro, czy w najbliższym czasie, albo za tydzień. Zobaczymy, ale no kiedyś na pewno się pojawię.
Dobra, słuchajcie, na dzień mamy, <clears throat> jakie dostaliśmy każdy rodzic, bo było w dzień mamy i taty, zdjęcie pociechy z właśnie w takich
Z takim pięknym bukiecikiem bzu, no i właśnie tak, i mój Ignacio.
aranżacji.
I słuchajcie, w ogóle to zdjęcie było zrobione, <laughs> historia taka, że jego nie było w przedszkolu, a ja poszłam akurat, co ja poszłam akurat zanieść do przedszkola?
Nie pamiętam, czy coś było, że ja musiałam zanieść jakiś coś, wypełnić jakąś karteczkę, coś tam i poszłam akurat z nim zanieść tą karteczkę, no i pani właśnie mówi, że robią zdjęcia właśnie na dzień mamy i żeby Ignasio poszedł, no i on tak, wiecie, w dresiku akurat, ale no piękne, piękne jest to zdjęcie, muszę sobie oprawić właśnie w taką antyramę, no i taką antyramę też dostaliśmy. Na koniec Ignacy mówił wierszyk, no i piękne piosenki były, w ogóle fajnie. Fajnie te dzieciaczki, wiecie, patrząc na pierwsze przedstawienie, które było na pasowanie na przedszkolaka, a teraz już na Dzień Mamy, to już widać progres właśnie, jak dzieciaczki się rozwijają, jak już potrafią słuchać, potrafią właśnie gdzieś tam się zdyscyplinować, naprawdę super, ale w ogóle też takie śmieszne, niektóre śmieszne rzeczy robiły i w ogóle, więc fajnie jest tak, fajnie jest iść patrzeć, jak taka ta nasza pociecha się rozwija i w ogóle przypomniało mi się, jak Aleks jechał na pierwszą wycieczkę z przedszkola. Ja wtedy miałam silną nerwicę, pamiętam, bo to było, no jak on miał około takich właśnie 5 lat, no to ja właśnie miałam najgorszy okres nerwicowy i pamiętam, jak odprowadziłam i on wsiadał do autobusu i ja później szłam z powrotem, to <laughs> ryczałam normalnie jak jakaś głupia i po drodze mnie spotkała sąsiadka świętej pamięci, już niestety nieżyjąca, starsza pani, i ona też miała akurat wnuczkę w przedszkolu i też ją odprowadzała i właśnie co płaczesz, że pojechał i zaczęła płakać razem ze mną, słuchajcie, a ja się tam szlochałam, bo dziecko jechało, ale oni chyba wtedy jechali do Wrocławia bodajże, czy gdzieś tak dalej, wiecie, ja od razu wizja wypadku, że autobus się zderzył, że w ogóle szpital, pogrzeb i w ogóle ja miałam straszne myśli, także jeszcze raz apeluję, jak macie jakieś początki nerwicy, depresji, idźcie do lekarza, leczcie się, nie bójcie się farmakologii, nie bójcie się tabletek, nie bójcie się leków, bo to naprawdę w wielu przypadkach ratuje życie. Wiem co mówię, bo depresja potrafi być okrutna, śmiertelna, to jest śmiertelna choroba, zaburzenia właśnie nerwicowe. <clears throat> Ja akurat miałam stwierdzoną nerwicę z epizodami depresyjnymi, więc lżej niż depresja, ale też gdzieś tam liznęłam troszkę i depresji poporodowej i ogólnie takich epizodów depresyjnych, więc nie patrzcie na nic, leczcie się, bo ja teraz wiem, że żyję. Mój błąd, że zwlekałam tak długo, bo <clears throat> być może uchroniłabym siebie przed tym, co przeżyłam, przed tym całym stresem, przed tym ciężkim okresem i w ogóle. Może by było troszeczkę inaczej w moim życiu, może troszeczkę inaczej moje życie by wyglądało.
Wiadomo, nie ma co żałować, nie ma co gdybać i w ogóle cieszę się, że poszłam po rozum do głowy, że się odważyłam, że w końcu zrobiłam ten krok po długich, długich latach, <clears throat> ale zrobiłam, więc wy też róbcie, nie patrzcie na nic, idźcie, leczcie się, kochani, nie patrzcie na nic, naprawdę. To wam mówię ze szczerego serca.
Dobra, słuchajcie, dzisiaj przyszedł dzień mojego występu. Już jestem po w sumie, poprzednie miałam czasu nagrywać. Słuchajcie, to jest moja opaska gąski, którą sobie sama zrobiłam. Trochę chyba jak Kaczor Donald, nie? No ale dobra, nieważne. W każdym razie to była gąska, jakby ktoś nie wiedział. Zrobiłam też skrzydła. Już nie miałam czasu, żeby drugą stronę robić, bo same skrzydła robiłam 1,5 godziny, słuchajcie. Także mam skrzydła i mam jakby co zrobione a la nogi. Owinięte bibułą, w samych rajstopach występowałam, także tak to wyglądało. Słuchajcie, naprawdę się w to wszystko wczułam, w sensie jeśli chodzi o przygotowanie, występ też jak najbardziej, także ja byłam dzisiaj gąską, jakby ktoś nie ogarnął. <laughs> Trochę jest jakby skrzydło anioła, ale <clears throat> to nic. Słuchajcie, pokażę Wam tu u Aleksa w lusterku mniej więcej. Jak może ktoś by kiedyś tam potrzebował, to pomysł ma. No, mam skrzydełka, mam... Chciałam wstępnie zrobić ogólnie maskę, wiecie, na twarz. <clears throat> I tak zrobiłam, ale po przymiarkach i ogólnie po oględzinach okazało się, że maska by mi tak tutaj przylegała, tam sterczała, więc stwierdziłam, że nie i po prostu zrobiłam sobie taką opaskę na głowę, wykleiłam dziób bibułą, skrzydełka papierem. Tutaj mi przybijałem napisy, ale już nie miałam innego kartonu. <clears throat> To jest papier kuchenny. I tak to wygląda, słuchajcie. No, także myślę, że całkiem, całkiem spoko ta gąska.
A, dobra, nie wiem, czy tam to się nagrało. W każdym razie ostatnie minuty tego, które przed chwilą widzieliście, nagrywałam 2 czerwca, dzisiaj mamy 13. Moje pazurki, już nie nowe takie, bo już mają kilka dni. I słuchajcie, dzisiaj umieściłam Wam takie story na Instagramie, które na pewno wielu z Was zmartwiło. W sumie nie wiedziałam, jak się do tego zabrać, jak o tym napisać i co powiedzieć i w ogóle, bo to nie jest jakaś wielka rzecz, jakaś tragedia, choroba, w ogóle jakiś wypadek czy cokolwiek innego. Po prostu nie wiem, jak będzie jutro, nie wiem, jak będzie pojutrze, nie wiem, jak będzie za tydzień, dwa, być może mi przejdzie, być może dojdę <laughs> do siebie trochę, być może po prostu Ogarnę jakoś to wszystko, przyzwyczaję się i normalnie będę z Wami i na Instagramie, i na YouTubie, tak jak w sumie może normalnie nie, no bo jestem rzadko, ta częstotliwość nagrywania jest rzadka u mnie, ale no po prostu, że będę. Być może jutro siądę do kolejnego filmiku, być może za tydzień, być może za dwa, po prostu nie wiem, jak będzie. Na dzień dzisiejszy jestem troszeczkę taka skołowana i słuchajcie, ja Wam po prostu powiem, na razie nie będę tego robiła jakoś fizycznie i nie wiem, czy w ogóle to zrobię, ale chodzi o to, że Mateusz obciął Ignasia. I słuchajcie, ja wiem, to są tylko włosy, odrosną, babo, czym się przejmujesz, ale i mi nigdy się nie podobało to, jak chłopcy nosili bardzo krótkie fryzurki, takie prawie na łysą glacę, jak ja to mówię. Ignaś miał taką dłuższą fryzurkę, ja go zawsze obcinałam, był też u fryzjera, ale w sumie ja go obcinałam najczęściej. I te włoski tak, myślę, że w ogóle włosy w większości dodają uroku, no i tak było też w jego przypadku. A Mateusz chciał się pobawić wczoraj w fryzjera, nie było mnie w domu i po prostu nie wiem jak, ale on myślał po prostu, że wyjdzie dłużej. Niestety poszło na 5 mm. Więc sobie możecie wyobrazić, Ignacy ma całą głowę włosy długości 5 mm. I powiem Wam, że wiem, odrosną, kwestia czasu, bla, bla, bla. Ale mimo wszystko dla mnie to było szokiem, ja po prostu ryczałam jak bubr. Wiem, że są gorsze tragedie i wiem, że ludzie mają gorzej i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę nawet takiego czegoś czytać, bo ja żyję swoim życiem i po prostu no, na tą chwilę mnie to mega dotknęło, zszokowało, nie potrafię się przyzwyczaić do jego bez włosów, do tego, jak wygląda w tej chwili. I bardzo mi się to źle kojarzy, to jak on w tym momencie wygląda i po prostu no jest to dla mnie ciężkie na tą chwilę, dlatego też nie chcę nawet go puszczać do przedszkola, słuchajcie, ze względu na to, że panie tam często kręcą jakieś filmiki, robią zdjęcia, a ja po prostu nie chciałabym, żeby on był, wiecie, jakoś fotografowany w tym momencie na tle innych dzieci, bo teraz, tak jak patrzę po dzieciach, to raczej dzieci mają takie dłuższe fryzurki, fajnie zrobione włoski i w ogóle, a on tych włosów nie ma i po prostu w sumie już jest końcówka roku, także tam zostało, nie wiem, raptem 10 dni, w sumie, nie wiem, z 9 czy 8 takich, wiecie, w tygodniu roboczych, więc pal 6 pójdzie, bo w sierpniu u nas chyba w przedszkole będzie miało
jak to się nazywa, dyżur, więc chyba pójdzie w sierpniu dopiero do przedszkola, także no po prostu ja to przeżywam na swój sposób. Ja wiem, że dla większości może z Was to jest pierdoła totalna, ale no mnie to jakoś dotknęło i po prostu no. No i tak, może mi to przejdzie, może za 2-3 dni się przyzwyczaję, może za, wiecie, pół miesiąca, miesiąc włoski mu odrosną, ale mimo wszystko to jest dla mnie czas, w którym ja będę codziennie patrzyła na jego włoski, albo ich brak raczej, i jest to dla mnie po prostu ciężkie. No i mówię, no każdy to odbierze pewnie na inny sposób. Jedni być może podobnie do mnie i nie pomyślą sobie, że przesadzam i tak dalej, i tak dalej. Moje przesadzanie, moja reakcja, mój szok i ja tak to po prostu przeżywam, więc tak to, kochani, wygląda. Tak jak mówię, być może za chwilę przywyknę i po prostu będę normalnie kręciła filmiki i będzie to dla mnie już, wiecie, normalne, ale wczoraj był duży szok, dzisiaj jest, wiecie, już może szoku nie ma, ale jest takie jeszcze brak takiego przyzwyczajenia do tego, jak on wygląda, no i jest jak jest. Także słuchajcie, kończę tego vloga. Kiedy będzie następny, nie wiem, zobaczymy. Po prostu na tą chwilę nic nie wiem, co i jak będzie się działo u mnie na kanale tutaj czy na Instagramie. No, w każdym razie no, może ktoś mnie tu pocieszy, <laughs> jakieś serduszka od Was dostanę i wiecie, zawsze, słuchajcie, to jakieś wsparcie. No, więc tak, kochani, tyle, co chciałam Wam powiedzieć. No, jedziemy dzisiaj do miasta kupić <laughs> jakąś fajną czapeczkę z daszkiem, bo w ogóle prawda jest taka, że mamy jakąś taką jeszcze przeżytek po Aleksie. No a też, wiecie, słoneczko jest ciepło, więc też mu się przyda. No i też będzie takie przejściowe dla nas. No jemu też się nie podoba ta fryzurka, bo też mówi, że jemu się nie podoba to, co widzi w lusterku. Więc słuchajcie, no taka sytuacja. No, mam nadzieję, że za jakiś czas będę się z tego śmiała i wiecie, to wszystko, co teraz odczuwam, wiecie, minie i się o tym zapomni. No dobra, tyle, kochani, także trzymajcie się ciepło i idę tego vloga zgrywać, no i przerabiać i wgrywać na kanał. Także pa.